Ambasador polskiego transportu na trasie.
Witajcie, nazywam się Damian Bartnikowski i jestem ambasadorem polskiego transportu. Dziś moim gościem jest pan Krystian Fiedziuszko. Witam serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Człowiek, który zajmuje się sprawami symulatorów i bezpieczeństwa w ruchu drogowym w Fundacji Jumper.
Dokładnie.
A czy panu, jako uczestnikowi ruchu e, drogowego, zdarzyło się pomóc e, albo uczestniczyć w takim wypadku drogowym?
dwadzieścia lat za kierownicą to naprawdę były różne, różne sytuacje i tak, była, były, były takie momenty, kiedy po prostu potrafiłem zrobić to, co, po, co potrzeba.
Czyli całe doświadczenie i nauka się przydała akurat właśnie w tych przypadkach.
<laughs> No, dokładnie, dokładnie. Mówię, tu jest punkt widzenia z dwóch stron. Oprócz tego, że my uczymy tej pierwszej pomocy kierowców, którzy cały czas siedzą, siedzą za tą kierownicą, to też i uczymy przedsiębiorców, że inwestycja w pracownika, inwestycja w jego świadomość też jest no, czystym zyskiem dla firmy. Może pierwszy wydatek to jest wydatek, ale ogólnie prze, przekłada się to na, na czysty zysk. Bo kierowca, który wie doskonale, co grozi podczas drogi, jak przygotować się do tej podróży, no, mniej, mniej powoduje szkód w późniejszej, w późniejszej pracy w firmach.
Czyli znacznie udogadniacie pracę dla kierowców i też pomagacie przedsiębiorcom.
Tak, tak, dokładnie tak mówię. Wszystko przekłada się na oszczędności, bo nawet gdy jakieś zdarzenie drogowe będzie, a no, te zdarzenia się trafiają, to, to, to ciężko jest uniknąć samego zdarzenia, jeżeli na niektóre rzeczy nie mamy wpływu. No to ten pracownik dzięki odpowiedniemu przygotowaniu to możemy go stracić na tydzień, dwa, trzy, a nie na pół roku albo w ogóle. To, to, to przekłada się wszystko na, na, na koszta, które ponosi firma, jakby nie patrzył.
Czyli jak żelastwo stoi, to nie zarabia, jak się mówi, czyli jak nie mamy kierowcy, to nie mamy kim wykonać przewozu.
Dokładnie. Możemy mieć naprawdę piękny samochód, a człowieka w środku nie ma. A tego nie zastąpi nic.
Panie Krystianie, marszałek powołał Pana do Kujawsko-Pomorskiej Rady Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. Jaka jest Pana rola?
Dokładnie. Dokładnie będę zajmował się tam szkoleniem i prewencją i nauką poprzez zabawę, tak to zostało ukierunkowane, poprzez zabawę na różnych wydarzeniach, które organizować będzie Kujawsko-Pomorska Rada Bezpieczeństwa.
Czyli to już jest taka ranga prestiżowa i pełne zaufanie, jak dobrze wywnioskowałem.
No ja z tego osobiście się cieszę, bo siedzę z komendantem policji, z komendantem Straży Pożarnej, ze Strażą Miejską, z osobami, które tak naprawdę są odpowiedzialne za to, co się dzieje na drodze. Mają wpływ, realny wpływ na, na poczynania, by zwiększyć bezpieczeństwo na, nas, wszystkich na tej drodze.
Świetną pracę wykonujecie. Jak najwięcej szkoleń, jak najwięcej uświadamiania przewoźników, ludzi, kierowców. Moim gościem dzisiaj był pan Krystian Fiedziuszko, symulatory bezpieczeństwa w ruchu drogowym Fundacji Jumper. Dziękuję bardzo, panie Krystianie.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia na trasie i w internecie.
Na trasie to co ważne dla transportu.